Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na mapce Felsbrunn na moim kanale. Tak jak widzicie, proszę, oto jest tutaj u mnie już Precision Farming włączony właśnie. Wszyscy, którzy widzieli tutaj podlinkowany mój odcinek wprowadzenia do Precision Farming, wiedzą, o co chodzi, a więc już mam na mojej mapce tutaj włączony Precision Farming. Ok, czyli farming precyzyjny, czy też, no właśnie, ten najnowszy DLC. Co dzisiaj na odcinku będę robił? No dzisiaj na odcinku sprzedam w końcu pierwszy raz mleko. Tak naprawdę obudziłem się troszeczkę, że okej, przecież mam te krowy już jakiś czas. Pełną oborę. Teraz mleko stoi po 2700, czyli bardzo dobrze w młynie zbożowym tuż obok mnie. A krowy, że tak powiem, już wyprodukowałem mi te 130 tysięcy tego mleka. Tutaj troszeczkę są zaniedbane, jeżeli chodzi o wodę, ale dają jeszcze radę. Także 130 tysięcy litrów już mleka mam i właśnie tym się dzisiaj zajmę. I tutaj właśnie startujemy w tej shopie z Precision Farming. Tam stoi ta maszyna do robienia pomiarów. Nawet ten wielki opryskiwacz mój się tutaj zmieścił. I jedziemy. I jadę tutaj właśnie fędzikiem zakupić beczkę na to mleko. Tutaj wyłączę tempomat. Jeżeli chodzi o ten Precision Farming, to tak bardzo fajnie jest, bo jak zrobiłem to jedno wielkie pole, to Precision Farming może nie tyle te statystyki już nie są dla całego pola, tylko dla każdego z nich pojedynczo, ale przynajmniej widzę, jak po prostu mam teren, czyli tak naprawdę jeżeli chodzi o te pole, no to mam niestety też no 1/4 powiedzmy jest niestety bardzo złej gleby, czyli mam tutaj słabszy zbiór, ale reszta trochę nadrabia, ale za to tutaj tą łąkę mam bardzo dobrą. To 18 to jest naprawdę dobre pole. Także statystyk tam nie widać, ale wszystko jest ok. Dobra, tutaj stoi już ta maszyna do sadzenia kukurydzy. Być może w następnym odcinku się tym zajmę. Ale dzisiaj chciałem kupić porządną beczkę do właśnie tego mleka. Ciężarówki nie kupię jeszcze, bo po prostu mnie na nią nie stać. Chyba ta czarna jest najbardziej taka w miarę. Kupuję tą beczkę, 72 tysiące kosztuje i żeby teraz móc ją pociągnąć za ciągnikiem, to potrzebuję wózki do naczep i tutaj wezmę tą z szerokimi oponami, czy ten wózek.
Ok. Beczka podpięta. Można jechać po pierwszy transport mleka. I to jednak jest potężna beczka, już taka na ciężarówki docelowo. Ale mówię ciężarówki, no ciężarówkę mi raczej... Oj nie. Zagapiłem się, spojrzałem do góry na kasę, 230 tysięcy. Także po prostu mnie na to jeszcze nie stać. Znaczy inaczej, no nie chcę wydawać też konkretnie na ciężarówkę pieniądze, skoro mam mocny ciągnik. Ale małą beczką tutaj takiej ilości mleka to jednak już by mi się nie chciało wozić. Czy odpowiednio podjechać? Ok, 130 tysięcy. Nawet nie spojrzałem, ile ta beczka ma pojemności. 32. Czyli jeżeli mamy 130, to tak 4 kursy trzeba będzie zrobić. Mówię, jakiejś dodatkowej animacji tutaj nie ma. Też nie zdążyłem poza odcinkiem kupić sobie więcej świnek, ale to też jest zrobione jakby motywowane to tym, że też jeszcze sieję zboża, które będą potrzebne hodowli świń. No i na końcu jeszcze tutaj obsieję to pole kukurydzą. Tą sadzarkę już mam. I wtedy na pewno dokupię tych świń i zrobię po prostu odcinek z wielkiego koszenia, czy z wielkich zbiorów właśnie kukurydzy. Proszę, mój rzepak ładnie rośnie. Tak jak mówiłem, to jest moja pierwsza uprawa z Precision Farming włączonym.
Tutaj mamy skup młyn. Mapę wyłączę, nie potrzebuję jej. No i zaczynam sprzedawać to mleko. Tak jak mówiłem, za cenę 2700, czyli to jest bardzo dobra cena. Nie wiem, fajnie było mieć tu jakiś wąż, który trzeba na przykład podłączyć gdzieś tutaj do tej beczki. No ale nie można mieć wszystkiego. No i zobaczcie, taką jedną beczkę dostałem 86 tysięcy. Będę ich miał co najmniej 4. No może to czwarty. No także zarobię sporo kasy. To jeszcze na tym odcinku zrobię jedną małą inwestycję. Prawie wjechałem w swój rzepak. No ale mówię, stacja młyn jest bardzo blisko. Okej. Teraz co bym chciał zrobić, to przełączyć tego roztrymasza. Czy ja tutaj dam radę wyjechać teraz między tym? Za późno zacząłem skręcać. Momencik. Oj. Nie róbcie tego w domu. No bez jaj. Okej, udało się. No, prawie, okej. Dobra. Jest, wyjechałem. Jak już się pewnie domyślacie, te pieniądze zainwestuję w końcu w zmianę tutaj tego Rostselmasza na większy kombajn. Trzeba powiedzieć, że już jest tutaj wysłużony. Proszę, pracował mi 16,8 godziny. To jak na sprzęt to już naprawdę dużo. Może moje ciągniki mają więcej tylko. I to też te pierwsze.
Także już się, że tak powiem, jest wysłużonym sprzętem i po prostu zamienię go na też jeden z tych największych po prostu. Także żegnaj. 142 tysiące jest jeszcze wart. Go naprawię, bo mam troszkę więcej. Ok. I wózek z headerem. No ok, mam 486 tysięcy. Przesiadam się tutaj na ten ciągnik, bo już jest pełen. Tutaj też moja łąka się skurczyła, trzeba powiedzieć. Jak kiedyś kupię ten teren, to te drzewa wszystkie po prostu powycinam. Już nawet nie będę ich sprzedawał, po prostu je jakoś zniszczę. No dobra, jak tutaj będę też zrzucał to mleko, zastanowię się nad tym, jaki kombajn kupić. Ale mówię, to będzie już jeden z tych takich kombajnów z modów, czyli w zasadzie będzie tańszy. No z tego co pamiętam, to mówiłem właśnie o tym John Deere z modów, z największym zbiornikiem, że dobra, to sprzedaję. No to teraz będę wybierał kombajn. Tutaj mamy taki normalny i on ma tylko, no nie, przepraszam, to jest ten mały, tu jest ten większy. Możemy tylko zmienić tutaj napęd, ale on ma 14 100 pojemności. No ten case i tak naprawdę tutaj ten New Holland się niczym nie różnią. Ten Ideal ma 17 tysięcy pojemności. Claasa już mam. I właśnie ten, którego chciałem kupić, to będzie jeden z tych dwóch. I dokładnie ten, który ma 22 tysiące Pojemności. Chodziło, ten z wielkim zbiornikiem jest tańszy. Dlaczego? A czym się różnią te dwa? Aha. Dobra. To wezmę ten z tym ogromnym 22 tysiące zbiornikiem. Z zaawansowanym stołem sieczkarni. Tak to wygląda. O. No i skoro mamy mody, no to wezmę sobie takie naprawdę niesamowicie wyglądające gąsienice. A jeszcze jaki jest napęd? Aha, mogę sobie taką samą wziąć, tylko żółtą. A to wezmę. Fajnie to wygląda. No dobra. 250 tysięcy. Czyli tak naprawdę niedużo musiałem dorzucić do tego Rostselmasza. Dlatego mówię, ale są tańsze, bo są tylko wyłącznie z modów. No ale mówię, że mam dwa normalną cenę kupione kombajny, także to wybaczcie mi tutaj. Po prostu chcę mieć inny model, to już nie chodzi o kasę. Też bym więcej za niego zapłacił. Coś było? Nie, nie ma. Okej. Header do niego i oczywiście wózek. Proszek do klasa jest mnóstwo. Jest ropa, Holmer. Coś mi się zdaje, że muszę wziąć tego Tama. Cokolwiek to jest. Proszę, mogę wziąć John Deere. Będzie. Kupię za 9000. Dobra. Czyli już czeka. Czyli zapłaciłem 349 tysięcy i jadę po kolejny transport mleka. A na mnie czeka już tam kombajn do odbioru. W ogóle z tego co pamiętam, to za chwilę będę miał nowe konie. W sensie nowe konie, nowe, znaczy będą miał znów pewnie konie na sprzedaż. Czyli znów wpadnie 800 tysięcy. Ale myślę, że to 800 tysięcy pójdzie po prostu na zakup świni, bo tam mam tylko te 3 świnki. Brakuje tylko wilka. No i oczywiście wielkie żniwa też kukurydzy. No i nalewam kolejne.
I tu jest ten nowy kombajn. Powiem szczerze, że z tymi wózkami mam zawsze taki problem, jak tutaj to tak naprawdę podjechać. Czy w ten sposób, czy nie. Okej, ten header tutaj się chyba w ogóle nie zmieści. Wydaje mi się, że może być problem. On na bank nie. Okej. Czyli co, ten jest skazany na to, że nie będzie miał wózka? Jaki ja mam wózek kupiony do Claasa? Convio 1230. Wypożyczę go, bo nie chcę tracić kasy. Pytanie, czy ten będzie... Gdyby czy on też weźmie header na siebie od John Deere'a. Chyba jakoś mi tak nie wydaje, żeby się spasował jak trzeba. O kurczę, gdzie to zostało podpięte w ogóle? Da się mi spojrzeć. Okej. No takie są kombajny moderskie, widzę. Ale trzyma się ten header w ogóle tam. Czy teraz... Oj, nie mogę skręcać. Dobra. Oj, źle stanąłem strasznie. Chociaż nie, może powinien też się zmieścić. No dobra, taki jest minus tych kombajnów moderskich, że tutaj widzę... Chociaż nie, no ta żniwiarka jest też od normalnego. Nie moderskiego John Deere'a. Oj. Czy zdążę podjechać tutaj? Żeby jednak podpiąć. Dobra, tak niekoniecznie, ale mam na to trik. Jeżeli to oddam, no to proszę. Header opadł i się da podpiąć. No dobra, ten wózek będę musiał sprzedać zaraz.
No ale cóż, kupiłem sobie kombajn, teraz będę miał troszeczkę z nim problemu, trzeba powiedzieć, bo no nie mam do niego wózka. No ale ogólnie poszukam, powiem wam szczerze, poza odcinkiem. No bo musi tu gdzieś być wózek. Tak to byłoby totalnie bez sensu przecież. No bo dobra, dojadę już tym kombajnem w tym odcinku. Nie no, kompletnie. <laughs> No musi być też do John Deere jakiś wózek. Czy to się w ogóle zmieszcza? Nie. Tego co wiem, 12-metrówki mają problem tutaj. Przepraszam, ten ma 13,7. Tu się też nie zmieszcza. No trudno, fajny kombajn będzie stał pod chmurką. No okej, póki tutaj nie znajdę niczego lepszego, to będę gdzieś ten header tutaj trzymał chyba u sąsiada po prostu na polu. Sam kombajn stawię pod wiatr. Byłoby bez sensu, gdyby tak faktycznie stał na dworze. Tu widzę, że w ogóle co tu się stało z tym pługiem? Ciekaw jestem. Dobra. Ale koniec końców cel zrealizowany. Są tutaj trzy potężne sprzęty. Dajcie mi jeszcze sekundę, zobaczę tutaj, ile kosztują pola. O, tutaj jest bardzo dobre pole. Tutaj też jest spoko. Mam. Ok, czyli teraz tak, to od razu was uprzedzę, no, że poza odcinkiem już kupię to pole numer 17, bo to już dzisiaj ten odcinek zbliża się ku końcowi, ale widzicie, że brakuje mi tutaj 40 tysięcy, które będę miał na spokojnie tutaj ze sprzedaży tego kolejnego mleka, które tutaj właśnie zalałem tutaj do tego Fendta. Także na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek ze sprzedaży mleka i ze zmiany tego Rostselmasza na John Deere'a. I do następnego. Trzymajcie się. Pa!